Stefan Burdzyński uprawia malarstwo olejne w konwencji ludowo-naiwnej. Maluje od 15 lat, a źródłem jego inspiracji są wspomnienia, fotografie i sny.
15 obrazów w samej Częstochowie, tematyce częstochowskiej tematyce, bo tak właściwie tematyka jest różna. Tematyka, tu mam tematyka kielecka, tematyka śląska, tematyka obrazy z Warszawy mam też w Warszawy, z Krakowa obrazy namalowane. Z Częstochowy to miejsca, katedra tu jest, Jasna Góra, panorama Częstochowy jest, Huta Częstochowa dawna, jest, no jest szereg, potem nawet i Posop Jasnogórski, a Wyobrażenie też jest taki mam obraz. No jest szereg ciekawych obrazów, które są wszystkie obrazy rzeczywiste.
Atrakcyjne prace, takie w typie prymitywnym, ale jak wiele pracy musiał autor włożyć, żeby te prace powstały. To będzie prezentacja do końca roku szkolnego. Potem będą tu kolonie letnie i może wrócimy jesienią do tej prezentacji.
Przeważnie chciałem pokazać takie miejsca, gdzie już giną, stare chałupy, jak były takie, tak to na wsi były, stare chałupy, stare dwory, stare kościoły stare. Coś, którego już się tego nie ma, tylko tyle, co można to przekazać tylko na obrazie.
Cieszymy się, że pan Stefan Burdziński pokazuje swoje prace u nas, bo jest autorem, amatorem, seniorem uznanym w Polsce.